Proszę przestać się martwić o Niemców, oni sobie poradzą, oby nie polskim kosztem. Trzy dni temu dowiedzieliśmy się o obławie w Berlinie, gdzie policja zatrzymała siatkę islamistów, którzy planowali zamachy. W sercu Europy, tuż za naszą granicą, przez ich głupotę oczywiście, mam, są ogromne zagrożenia terrorystyczne. Ilu z nich miało być podrzuconych do Polski? Polacy nie chcą obław na ulicy Warszawy, nie chcą ataków na dzieci, kobiety, kościoły, szkoły. Tym razem Polacy są mądrzy przed szkołą, przed szkodą i nauczyli się na zachodnich błędach. Nie chcemy, żeby ktoś z Berlina czy Brukseli decydował, kogo mamy przyjąć, bo to nasze rodziny zapłacą cenę strachu, przemocy i chaosu. Panie premierze, panu płacą Polacy, aby było w Polsce bezpiecznie. Proszę przestać się martwić o Niemców, oni sobie poradzą, oby nie polskim kosztem. Składam wniosek formalny o przerwę, informację premiera, kiedy zacznie dbać o interes Polaków, tak jak o interes Niemców dba kanclerz Scholz.